Hejka, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge, ja jestem Julia. Dzisiaj jest piątego października, czyli czwartek, a to fragment dzisiejszej Ewangelii. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. I według mnie chodzi w tym o to, że po prostu jak idziesz głosić Słowo Boże, to nie tylko dajesz mądrość Słowa Bożego, ale też dajesz pokój Boży. A jeżeli nie słuchają cię i po prostu mają to gdzieś, to ich problem, ich strata, ale najważniejsze jest to, żebyście wy byli z siebie dumni, ponieważ wykonaliście swoje zadanie. I dlatego dzisiejszym challenge'em jest to, abyście napisali, nie wiem, es em es-a do koleżanki, kolegi i z, na, z cytatem z Biblii, z Pisma Świętego, lub po prostu napiszcie pokój z tobą. I to by było na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze. Hej!